I temat kolejnego stołu warsztatowego na razie uważam za zakończony. Był on mi potrzebny dlatego, że zobaczcie, tutaj są trzy urządzenia, tak? Jest wyrzynarka włosowa, jest pilarka włosowa i z tyłu jest jeszcze tokarka, ta mała. Są trzy urządzenia, które pracują powiedzmy na różnych wysokościach. I teraz zależy mi na tym, żeby można było przy dłuższej pracy usiąść przy wyrzynarce i popracować. Oczywiście na stojąco pracujemy tutaj i na stojąco pracujemy przy tokarce, ale na stojąco dla mnie nie oznacza to samo, co na stojąco na przykład dla Lidki czy dla chłopców, bo na tych maszynach dwóch, na tokarce i na wyrzynarce spokojnie dzieci mogą pracować. I tak wykombinowałem, że słuchajcie, nie ma innej opcji, tylko trzeba zrobić to na stole nożycowym. Uśmiechnąłem się do znajomego. Miał jeden więcej e, kupionych już wcześniej i za parę złotych udało mi się to wydobyć od niego. Podniosę na maksa, albo żeby nie było, że pokazuję na maksymalnym e, wysięgu. To jest stolik do pięciuset kilogramów nośności, ale zobaczcie jedną rzecz.
Widać? Po pierwsze, nie jestem w stanie za zablokować kół, jeśli chodzi o obrót. Jedna oś tylko jest skrętna, ale nawet jak one są zablokowane, to nie, to nie jest ruch na samych kołach. Tylko sama konstrukcja jest po prostu... Podniosę jeszcze wyżej. Sama konstrukcja jest po prostu... Jak to nazwać? Szukam słowa. No lipa, no lipa, po prostu lipa. Skoro jesteśmy w drewnie, to lipa i koniec. I to jest... To jest tandeta, no kurde, co tutaj dużo mówić. A zaraz wam pokażę, bo tutaj mam obok, jest wolny fat jeszcze. To, co widzieliście, cały ten mechanizm przerabiałem, dlatego że rączka normalna była, po prostu by tutaj wadziła, więc tą rączkę zdemontowałem i teraz spuszczanie jak gdyby tego stołu mam tutaj zamocowane pod spodem. Pach, później mogę czy po pracy dać go po prostu niżej, czy dla dzieciaków jak przyjdą, to pach, szybko w dół i gotowe. I tak samo z obrotem tego stołu, tutaj absolutnie nie ma problemu. Chłopcy chcą mieć tokarkę, proszę bardzo, opuszczam stół i za chwilę jest miejsce pracy gdyby gotowe. To jest też ważne, żeby nie było zbyt dużo jakby zamieszania, czy z przestawianiem maszyn, czy też z, po prostu z miejscem do, do ich pracy, bo jak tego za dużo jest, to prędzej czy później nie chce nam się tego w ogóle tykać. Tutaj jest sześćdziesiąt milimetrów, tutaj jest sześćdziesiąt milimetrów, rury. Kolejna rzecz, która mnie czeka. I do tokarki tam czym więcej, tym lepiej. I pojawi się jeszcze jeden odkurzacz, który tak naprawdę będzie, ponieważ to jest jak mobilny odciąg, ma bardzo dużą wydajność, sto milimetrów. Będę mógł również używać tego do sprzątania normalnie warsztatu. I oczywiście będzie on tutaj podpięty do tych trzech maszyn, ale to muszę jeszcze pokombinować z samym odciągiem. Idę po fata. Dobra, jadę z fatem. I teraz tak, dlaczego z nim wjeżdżam? Dlatego, że y, kiedy go pokazywałem, to pamiętam ogrom komentarzy typu o, zrobię sobie taniej i w ogóle przecież to jest drogie i... Ten stół ma nośność pięćset, ten ma trzysta. Jak tutaj zablokuję nawet dwa hamulce, to jest już to naprawdę stabilne miejsce pracy. Jak zamocuję cztery, zablokuję koła, to mam po prostu... Mogę tutaj zrobić z tego strugnicę prawie, że? Bo nic tutaj się nie trzęsie, absolutnie nie ma żadnych jakichś, nie wiem, ruchów na bok. Co tutaj jest? Znaczy, no dobra, żeby nie było. Zablokuję te koła.
Włączę te hamulce. Widzicie to, nie? To się po prostu buja w tą stronę, nie? Czego nie jest się już w stanie usunąć. Więc zobaczę, jak to będzie się pracować na, na takim ułożeniu. Jeśli by było coś źle, że te bujanie jakieś będzie przeszkadzać, no to nie ma siły, to wtedy zrobię dodatkowe nogi, które będą dostosowane na przykład do dwóch czy też do trzech wysokości i one będą podkładane i wtedy stół będzie opuszczany. Eee, tak to sobie wymyśliłem. Czy się sprawdzi? To zobaczymy, nie? I jeszcze odpalę włosową. Piękna sprawa. Patrząc teraz na najbliższe elementy do dziurek, nie ma tutaj absolutnie żadnych drgań. I to będzie porządna praca w tym momencie. No wiadomo, że ten blat również swoje waży. Pamiętacie, jak go budowałem? Jak nie, znajdę link, gdzieś tutaj zaraz wkleję. To jest świetny blat zrobiony z takiej dużej kratownicy. Niesamowicie dużo tutaj klejenia jest, żeby zrobić coś takiego. Dzięki temu on się oczywiście nie ma prawa tutaj gdzieś wykrzywiać. Jest bardzo prosty, świetny blat roboczy. Tyle na dzisiaj. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia już wkrótce za parę dni. Dziękuję za Waszą aktywność. Przypominam za każdym razem, do znudzenia, ale, e, ale warto o tym przypominać, bo, bo to na Was widzę, że działa, więc e, te dziesięć sekund mogę poświęcić więcej filmu, nie? Żeby, żebyście kliknęli w co trzeba. Do zobaczenia za dni dwa albo trzy. Do zobaczenia, cześć.